Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem zajmiemy się bardzo fajnym motywem taktycznym. Nazywa się on słabsza promocja. Na czym polega? Otóż odpowiadam. Jeśli mamy pionka przechodniego na przedostatniej linii, zatem chcemy go sobie zapromować. Jeśli zapromujemy królową, no to wygrywamy i się zawsze cieszymy, prawda? Bo królowa to jest plus 9. Ale w niektórych przypadkach bardziej opłaca się nie promować królowej, tylko słabszą figurę konia, wieżę, gońca. Dlaczego? Śpieszę z wyjaśnieniami. Ponieważ jeśli na tym przykładzie pierwszym mamy gońca, tak? Więc jeśli dopromujemy sobie królową, żeby wyrównać królowę na planszy, nasz przeciwnik tak naprawdę bardzo łatwo się obroni. To jest tak, no, można by to nazwać remisem pozycyjnym, tak? Że no tutaj nic czarny nie będzie w stanie poprawić swojej pozycji, a jeśli wymieni królowę jakimś dziwnym trafem, no to to już jest remis, no bo goniec sam nie zamatuje samotnego króla. Więc jak to wygrać? Po prostu promujemy skoczka z widłami. Król odchodzi, bijemy sobie tutaj i mamy końcówkę goniec i skoczek na króla. Powinniśmy na spokojnie to wygrać. Jeśli nie wiecie, jak to wygrać, gdzieś na ekranie powinien pojawić się link do mojego dawnego filmu, w którym tłumaczę, jak matuje się gońcem i skoczkiem. Przeskakujemy dalej. No tutaj mamy już wygraną pozycję dla białego. Oczywiście promujemy królową. Ojejku, no jednak nie, ponieważ wtedy król znajduje się w pacie. Więc jak to wygrać? Oczywiście skoczek lub goniec to także będzie remis, ponieważ no, tymi samotnymi figurami nie zamatujemy, ale jeśli dorobimy wieżę, przeciwnik się rusza, no i na spokojnie wygrywamy, ponieważ jest odcięty po dwóch ostatnich liniach. No tutaj mamy podobną sytuację, mamy tego samotnego pionka, tylko że przeciwnik ma jeszcze wieżę, którą bardzo chętnie by nas zamatował, jeśli byśmy dorobili królową lub wieżę. No my tak nie robimy, lub gońca. My wiemy, że jeśli nasz pionek jest na jednej z tych linii, tych środkowych, nie skrajnych, tylko na tych środkowych liniach, to po dorobieniu skoczka powinniśmy mieć raczej zagwarantowany remis, ponieważ król nie może się zbliżyć do naszego króla. Więc po czymś takim na spokojnie sobie po prostu będziemy manewrować naszym królem i skoczkiem. I jeśli czarny nie popełni jakiegoś naprawdę druzgocącego błędu, ta partia powinna zakończyć się remisem. No tutaj przygotowałem dla Was no, klasyk, tak? Partię byłego mistrza świata Emanuela Laskera.
Pozycja nazwana pułapką Laskera, tak? Na czym ona polega? No, polega na tym, że jeśli właśnie oddamy tego gońca, król broni królową i pionka naraz, więc bijemy sobie pionka, nie może pobić tutaj, ponieważ no, królowa będzie niebroniona, więc nasza królowa sobie na spokojnie weźmie królową za darmo. Więc no cóż może zrobić biały? Oczywiście pchnie króla do przodu. Jeśli damy tak, no to skoczek zasłoni. Wiedząc o tym, powinniśmy pobić najpierw skoczka. Jeśli dopromujemy królową, okazuje się, że jest raczej równa pozycja. Więc na co promujemy? Oczywiście na skoczka, który daje szacha. Nasz przeciwnik musi pobić, wchodzi goniec, ginie królowa. Kolejny przykład, no tutaj to jest także klasyk. Chodzi tutaj o to, iż no jeśli biały zapromuje sobie królową, znowu jest remis. Biały nie będzie w stanie wyjść. A tutaj jest pionek w ogóle, tak? Z wiecznego szacha. Więc co powinien zapromować? Oczywiście skoczka. I po tym szachu skoczek nasz przeciwnik musi po prostu zabrać. I za sekundę tak naprawdę powinien dostać mata. Przedostatni przykład. No ten z mojej praktyki, tak? No i cóż my możemy zrobić? Jeśli królowa lub wieża, to jest remis. Ale szczęśliwie. No oczywiście jeśli koń, to także remis. Ale jeśli goniec, nasz przeciwnik nie jest w pacie, bo się może ruszyć gońcem gdziekolwiek, więc gdziekolwiek. No i dostanie mata. Ostatni przykład, moi drodzy. Przykład, który mnie zainspirował do nagrania tego filmu. Pochodzi on z partii Cheparinov Rapport z wczoraj. No, pokażę Wam kilka posunięć, tak? Czeparinow poświęcił skoczka, poświęcił przed chwilą gońca. Goniec został zwrócony. Kilka pionków też zginęło. No i mamy taką pozycję, tak? Biały no, napoświęcał się, ale ma rekompensatę. Dlaczego w ogóle on się tak napoświęcał? Ponieważ król nadal jest w centrum, zauważcie. Nadal jest w centrum. Więc w tej sytuacji no, Rapport cóż, no broni wieży. Więc w jaki sposób biały to wygrywa teraz? Macie chwilę, powodzenia. No mam nadzieję, że Wam się udało, moi drodzy. Oczywiście biały wygrywa poprzez wieża E8. Wow. Jeśli pobije skoczkiem, to promujemy tym razem jednak królową. I po czymś takim dajemy mata, jest związanie, więc królowa nie zostanie pobita. Ale jeśli pobije wieżą, Jest niesamowite, królowa bije skoczka z szachem. I jeśli nasz przeciwnik pobije królem, dostaje widełki. Promujemy skoczka, nie królową. Jeśli zapromujemy królową, raczej no też powinno być ok, tak? No ale będzie ciężko, tak? Jeśli zapromujemy skoczka, to jest ewidentny koniec, tak? Ponieważ no, król musi odejść gdziekolwiek. Bijemy sobie królową, mamy trzy figury na dwie figury. Jeśli pobiję wieżą, to tak samo jest skoczek. I tak samo bijemy sobie królową. Więc no niesamowity przykład. Ten przykład mnie zainspirował, tak, do tego, żeby nagrać ten film dla Was, ponieważ szachy są pełne właśnie tego typu wyjątków. No, na początku uczymy się, że no, taki pionek, jak już jest bardzo, bardzo blisko, no to musi być promowany na królową. Ale jak sami zobaczyliście, zdarzają się wyjątki, więc niech te wyjątki będą dla Was takim drogowskazem i taką czerwoną lampką z takimi wykrzyknikami, tak, żeby jednak nigdy nie grać w szachy w taki ślepy sposób, tak, że o pionek, no to muszę, w ogóle bez zastanowienia będę promował królową, ponieważ może się wydarzyć tak, jak to na przykład w tym przykładzie było, tak, że zapromuję królową i nagle jest remis w takiej pozycji. Zobaczcie, M2, tak. Więc moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli jednak macie jakieś pytania, coś wytłumaczyłem nie do końca jasno, proszę Was, żebyście je zadawali na zajęciach lub w komentarzu pod filmem, ewentualnie tak jak zwykle w wiadomości prywatnej. Pozdrawiam, do widzenia.